Jeśli brak Ci płynności, precyzji i rozciągnięcia ręki w grze na gitarze elektrycznej, to pokażę Ci zestaw ćwiczeń, który robiłem lata temu, który pomógł mi wypracować tę umiejętność. Cześć, jestem Konrad, a to jest Szkoła Muzyczna Gorria. Od dziesięciu lat uczę gry na gitarze elektrycznej, a problemy, o których wspomniałem, są tematem przewodnim lekcji z początkującymi adeptami gitary. Ćwiczenia, które zobaczysz, sprowadzają mechanikę pracy dłoni do ich podstawowej formy. To taka siłownia dla ręki, która spowoduje, że urosną Ci muzyczne bicepsy, albo prawdziwe. Zanim zaczniemy, pamiętaj o jednym. Żadne z ćwiczeń nie będzie miało sensu, jeśli wypracowanej pozycji nie wprowadzisz na materiale muzycznym. A jeśli nie wiesz, co masz robić i w jakiej kolejności, to na dole znajdziesz darmowe wyzwanie czternaście dni, które pomoże Ci wprowadzić te informacje na praktycznym przykładzie, kiedy już skończysz oglądać tę lekcję gitary. Pierwsze ćwiczenie jest na legato, czyli na siłę lewej ręki. Zasada działania ćwiczenia bardzo prosta. Ustawiamy pierwszy palec jako nasz punkt zaczepienia. Będziemy wykonywać legato między pierwszym palcem a drugim, pierwszym a trzecim, pierwszym i czwartym. To będzie pierwszy stopień naszego ćwiczenia. Czyli robimy tak, kostkujemy wyłącznie pierwszy dźwięk, każdy inny już startuje z napędu ręki, który prowadziliśmy pierwszym uderzeniem. To jest pierwsza część naszego ćwiczenia, czyli haczymy pierwszy palec na pierwszej strunie i ćwiczymy każdy palec kolejny, robiąc hammerona na próg i robiąc pull-off. Korzystamy z zasady palec na próg, czyli każdy próg ma swój palec. Pierwszy palec leży na pierwszym, drugi na drugim, trzeci na trzecim, czwarty na czwartym. I tam właśnie wykonuję legato, czyli hammer-on i pull-off. To była pierwsza część tego ćwiczenia. Jako drugą część tego ćwiczenia kładziemy dwa palce na podstrunicy, pierwszy i drugi. Teraz pracujemy trzecim palcem, między drugim a trzecim palcem oraz między drugim a czwartym palcem. W ten sposób zasada ćwiczenia ta sama. Kiedy wykonamy tą część ćwiczenia, przechodzimy do kolejnej pozycji, łapiemy trzy dźwięki na podstrunicy, pierwszy, drugi, trzeci palec. Czwartym wykonujemy hammer-on i pull-off, tak samo jak do tej pory. To są trzy części tego ćwiczenia, które później łączymy w jedną długą sekwencję dźwiękową. Czyli najpierw ćwiczymy między pierwszym palcem a każdym pozostałym, później między drugim a pozostałymi i na końcu kładziemy trzy palce. I to jest najistotniejsza część tego ćwiczenia, czyli zawsze ten palec jest w kontakcie ze struną, co pozwala rozciągnąć rękę i ćwiczyć hammer-on i pull-off, czyli siłę lewej ręki na instrumencie. Czyli całe ćwiczenie będzie wyglądać tak.
Kostkowałem wyłącznie jeden dźwięk, całą resztę dźwięków wydobyłem wyłącznie lewą ręką. Mamy tutaj wykorzystanie zasady palec na próg, czyli każdego możliwego opalcowania, jakie znajdziesz na gitarze, bo możesz grać między pierwszym, drugim palcem, pierwszym, trzecim, pierwszym, czwartym, drugim, trzecim, drugim, czwartym i trzecim a czwartym. Teraz, jeśli chcesz zastosować zasadę palec na próg na konkretnym przykładzie, zapraszam do wyzwania czternaście dni, tam te informacje znajdziesz. Teraz rozwijamy to ćwiczenie do kolejnego poziomu, czyli jeśli już udało nam się ćwiczyć każdy palców, z palców z osobna, to teraz przyszedł czas na potrenowanie trzech dźwięków na strunę tym samym systemem, tym samym schematem. Jakie mamy możliwości chwytania dźwięków na gitarze elektrycznej po trzy dźwięki na strunę? Pierwszym, drugim, czwartym palcem. Pierwszym, trzecim, czwartym palcem. Te dwa schematy ćwiczymy w następnej kolejności. Robimy hammer on i pull off i wracamy, czyli jest tak: hammer, hammer, pull off, pull off. To jest cała nasza sekwencja, robimy ją cztery razy na konkretny układ ręki. Oczywiście, żeby ćwiczenie działało i było zastosowane w poprawny sposób, należy dobrze ustawić lewą rękę, aby sobie to umożliwić. Zobacz. Kciuk na środku gryfu z tyłu, nadgarstek delikatnie puszczony do przodu, tutaj między przedramieniem a nadgarstkiem powinna być w miarę prosta linia. Nadgarstek delikatnie puszczony do przodu. Z tego miejsca operujemy samymi palcami, w ten sposób uczymy się oddzielać palce od siebie i koordynować na instrumencie. Ćwiczenie numer dwa to superpozycje skali durowej na instrumencie, rozpoczynając od prymy czy toniki tonacji, inaczej od pierwszego dźwięku gamy, tak? Czym jest to ćwiczenie? To ćwiczenie jest niejako pochodną pajączka, bo rozciąga rękę i ćwiczy koordynację na instrumencie, tak? Z tym, że jaki jest problem z pajączkiem? To ćwiczenie jest świetne, ale ma jeden problem, jest mało użytkowe. Za to warto zastąpić to ćwiczenie, kiedy już je umiemy wykonać, podejrzewam, że o nim słyszałeś wiele razy, więc nie będę tutaj bardzo tego tłumaczył. Możemy przejść do superpozycji, czyli jest to pozycja gamy, która pozwala nam grać bardziej wzdłuż gryfu, aniżeli w konkretnej pozycji w jednym miejscu. Zobacz, co się dzieje. Jak wcześniej Ci wspomniałem, mamy dwa układy dłoni, którymi możemy ogrywać po trzy dźwięki na strunę. Pierwszy, drugi, czwarty palec, pierwszy, trzeci, czwarty palec. To będzie idealne ćwiczenie na rozciąganie ręki, ponieważ właśnie takie układy znajdziemy w naszej superpozycji. Zobacz, jak będzie wyglądało to ćwiczenie.
Mamy po trzy dźwięki na strunę, dwa układy dłoni, kostkowanie naprzemienne przez całość ćwiczenia i najważniejsze, rozciąganie dłoni w pozycjach. Gramy w ten sposób. C, D, E, F, G, A, H, C, D, E, F, G, A, H, C, D, E, F. I wracamy po tej samej drodze, po tym samym schemacie. Wykończenie do smaku, tak jak Ci pasuje. Kostkujemy wszystko od początku frazy do końca naprzemiennie. Zobacz. Czyli pilnujemy tego, aby przejście struny było wykonane dół, góra, dół, góra. Oczywiście dobre wykonanie tego zależy od przygotowania pozycji lewej ręki, czyli staramy się przygotować to wcześniej i tylko dociskać palce w odpowiednim momencie. Czyli mamy tą pozycję przygotowaną, myślimy o tym wcześniej, gdzie następuje to przejście. I teraz jeszcze jedna ważna rzecz. W momencie, kiedy grasz małym palcem, ostatni dźwięk na strunie, pierwszy palec już jest przygotowany na przejście na kolejną strunę. To pozwoli Ci zagrać płynniej niż do tej pory. Czyli mamy w ten sposób wygląda nasze ćwiczenie drugie. Teraz robimy ćwiczenie trzecie. Precyzja w grze na gitarze elektrycznej to dwie rzeczy. Dociśnięcie dźwięku w odpowiednim momencie lewą ręką oraz precyzyjne trafienie prawą ręką w struny, w te, które chcesz. Dlatego teraz zagramy pentatonikę w pierwszej pozycji, ale inaczej niż do tej pory, bo z omijaniem strun, czyli ćwiczenie będzie wyglądało tak, zobacz. Ale żeby łatwiej to zilustrować, dodam taby na dole i przejdziemy przez to ćwiczenie bardzo powoli. Piąty E, siódmy D, siódmy A, piąty G, piąty D, ósmy H, siódmy G, piąty E. Później robimy nawrotkę. Ósmy E, piąty G, piąty H, siódmy D, siódmy G, piąty A, piąty D, ósmy E i sekwencja zaczyna się powtarzać. Zobacz powoli.
Grając to ćwiczenie korzystamy z zasady palec na próg. Każdy próg ma przyporządkowany swój palec i Twoim zadaniem jest niezależnie przemieszczać go po instrumencie oraz omijać struny. Zobacz, co się dzieje w prawej ręce. Tutaj kostkujemy cały czas naprzemiennie, a sytuacja wygląda w ten sposób. Zobacz. Powtórka. Czyli Twoim zadaniem w tym ćwiczeniu jest trafić w odpowiednią strunę, w odpowiedni próg, kostkować naprzemiennie. Jeżeli nie uda Ci się powtórzyć schematu kostkowania, czyli pierwszy dźwięk nie wyjdzie Ci w dół, znaczy, że gdzieś się pomyliłeś po drodze, bo liczba dźwięków jest równa, więc powinien się schemat idealnie powtarzać za każdym razem tak samo. Co jest ciekawe w tym ćwiczeniu, że ono pozwala Ci zapętlić je w kółko, czyli nie musisz tego grać raz i przestać, tylko możesz sobie ćwiczyć to cały czas, kreując właśnie tą precyzję w grze na instrumencie i przesuwanie prawej ręki do odpowiedniej struny, bo to jest tutaj kluczem. Nie dość, że masz ruch obrotowy, kostkowanie naprzemiennego, to jeszcze dopasowanie do struny, czyli przesunięcie po linii mniej więcej po przekątnej korpusu gitary w stronę struny, na której grasz. Rób te wszystkie ćwiczenia, dopóki nie poczujesz zmęczenia. Kiedy ręka zacznie Cię palić żywym ogniem, daj sobie spokój, rzuć to na razie, wróć do tego dnia następnego. I rób tak, aż zbudujesz nadmiar siły i precyzji w lewej i prawej ręce, którą później wykorzystasz na praktycznym materiale muzycznym. I jeśli chcesz dostać materiał, na którym chronologicznie wprowadzasz te informacje, no to zapraszam do wyzwania czternaście dni na dole. Tam znajdziesz materiały, na którym wprowadzisz te wszystkie zasady i po kolei pozbędziesz się też błędów, o których może nie wiesz, że popełniasz. Także zapraszam. Oczywiście wyzwanie jest darmowe, link na dole. Prowadzimy też lekcje indywidualne, więc jeżeli chcesz, abyśmy spojrzeli na Twoją grę i wyeliminowali wspólnie razem z Tobą błędy na materiale, który kochasz, na muzyce, którą chcesz grać, także też zapraszamy, link na dole. A więcej ćwiczeń kształcących podstawowe umiejętności gitarowe znajdziesz w filmie po prawej stronie.